Cześć, to znowu ja, Kamila, witajcie ponownie w filmiku. Dziś chciałabym Wam zaprezentować kartkę w takim nietypowym kształcie, ale już znanym i lubianym przez niektóre skraperki. Jest to kartka z okazji narodzin dziecka w kształcie sukieneczki. Do jej wykorzystania, do jej właściwie przygotowania, <laughs> przepraszam bardzo, wykorzystałam papiery z Craft O'Clocku. To jest ta najnowsza kolekcja Girl and Curl, chyba tak. Jeśli poczekacie, to zaraz Wam pokażę. O, to jest ta kolekcja. Powiem Wam szczerze, że bardzo przypadła mi do gustu. Ja zakupiłam na razie te bloczki w wielkości 20 cm, ale i to ta jakby wersja mieszana, bo dla mnie ilość tych papierów, którą teraz oferuje Craft O'Clock, jest bardzo duża i ja bym nie zużyła tego wszystkiego, że tak powiem. A pojawiają się coraz to nowe kolekcje i po prostu chce się kupić kolejne, a nie zużywa się tych papierów, co się ma. Może to się zmieni, może będę miała więcej zainteresowanych na moje prace, więc będę kupować też i większe jakby kolekcje. Co chciałabym powiedzieć o tych papierach, to to, że ogólnie miałam z nich zrobić albumik, ale postanowiłam wykorzystać nowe wykrojniki, które sobie kupiłam i stworzyć karteczkę. Po prostu chciałam zrobić coś innego niż album i oczywiście przemycić do swojej pracy moje quillingowe kwiatki. I jak tu widzicie, karteczka ozdobiona jest quillingowym kwiatkiem wykonanym na grzebieniu. Listki wykonane są te na szpilkach, natomiast ta gałązka i te kwiatki wykonane są na igle quillingowej. I jak widzicie, może tak trochę chaotycznie opowiadam, wybaczcie mi, do tej kompozycji użyłam również elementów do wycięcia z Craft O'Clocku. Tutaj już nie mam okładki, <laughs> zostały mi tylko takie pojedyncze arkusze właśnie z takimi dużymi kartami. Kupiłam również taką mieszaną wersję, ponieważ, jak wcześniej mówiłam, nie zużyłabym takiej ilości papierów. No i postanowiłam, że na wakacjach postaram się wyciąć wszystkie elementy. Zostały chyba mi trochę takich kwiatków i jedna strona tutaj z elementami do wycięcia. <laughs> Mogę Wam pokazać, ile to zajmuje miejsca. O, czekajcie, poczekajcie. O. Mam taką saszetkę, gdzie składam swoje elementy wycięte. I zobaczcie, już mi się po prostu nie mieści. Nie wiem, kiedy ja to zdołam zużyć. <laughs> Fajnie by było to zużyć. No, niemniej jednak, powiem Wam tak. Tak mi się podoba ta kolekcja, że postanowiłam kupić jeszcze, dokupić sobie te papiery w większych wymiarach. I chyba stworzę też do tego coś na podobę albumu, bądź też pudełka na pamiątki po dzieciach. I tak, jak widzicie, tu są elementy do wycięcia misiu, kwiatki pod spodem. Natomiast, żeby to tak troszeczkę przełamać i nie było tego różu, dodałam wycięte elementy z wykrojników. Te listki chyba są od Craft and You. To taka kolekcja chyba wykrojników do papierów Boho Baby. Bardzo lubię wykrojniki Craft and You. Powiem Wam, że jestem ich fanką. Tutaj są gałązki, które kiedyś kupiłam, nie wiem, jak zaczynałam swoją przygodę na AliExpress. A to już nawet nie pamiętam tą gałązkę, jakiej to było firmy, ale chyba kupowałam ten wykrojnik w sklepie Zielone Koty. Tu na przykład widzimy taki kołnierzyk wykonany też wykrojnikiem od Craft and You. I żeby to tak jeszcze troszeczkę urozmaicić, przykleiłam wstążeczkę z kolekcji Craft O'Clocku, elementów do wycięcia. I tak, jak widzicie, ta kartka otwiera się w tą stronę. Tutaj wkleiłam papier, który byłby taką elementem ozdobnym, natomiast tutaj zostawiłam na razie miejsce na życzenia, bo może ktoś będzie chętny na tą karteczkę. Tył jeszcze nie został przeze mnie Jakby ozdobiony tutaj najprawdopodobniej również pójdzie papier kraftowy i moja pieczątka. Tak by się prezentowała ta karteczka. Może jeszcze raz ją pokażę. Zobaczcie. No i teraz mam w planie wykonać taką podobną, tylko z tej kolekcji dla chłopców i w kształcie spodenek. Zobaczymy, jak starczy mi czasu. Na razie żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że ten filmik nie był chaotyczny <laughs> i zrozumieliście mnie, co chciałam przekazać. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Pa!